Cześć, nazywam się Aleksandra Bączek i jestem nauczycielką. Na co dzień pracuję w niepublicznej szkole podstawowej. Od 2 lat prowadzę Instagrama, którego tematyką jest edukacja, rozwój dzieci oraz wspieranie nauczycieli i rodziców. Na moim Instagramie znajdziesz wiele inspiracji oraz darmowych materiałów do wykorzystania podczas lekcji. Dlatego już dziś zapraszam Cię na to konto. Znajdziecie mnie tam pod nazwą nauczycielka.pyp. Tymczasem oficjalnie rozpoczynamy serię podcastów, które będą dotyczyć sposobów wspierania dzieci, rozumienia ich rozwoju oraz tego, co zrobić, aby wychować szczęśliwe dzieci, które w przyszłości staną się szczęśliwymi dorosłymi. Myślę, że uda mi się tu przemycić także zagadnienia związane z dobrostanem nas dorosłych, których szczęście jest równie ważne. Do usłyszenia, pa!